Witam z tej strony Rafhart, witam w następnym odcinku z budowy 7TP. Z poprzedniego odcinka pamiętacie, że zbudowaliśmy mniej więcej tyle, co tutaj jest pokazane. Więc mamy kadłub i teraz przyszedł czas na wieżę. Z tego względu, że najpierw chciałem zrobić wszystkie bryły. Jak wiemy, to generalnie czołg składa się z dwóch brył, czyli z podwozia i z wieży, więc jak najbardziej <clears throat> przejdziemy teraz do budowania wieży. Tu macie spisane wszystkie elementy, które potrzebujemy do zbudowania wieży. Przypominam nowo oglądającym, że nie jest to profesjonalne wykonanie od A do Z całego czołgu, ponieważ budujemy bez wnętrza. Jest to poradnik dla początkujących, dla tych wszystkich, którzy chcieliby mieć 7TP, ale w ogóle albo nie zaczęli swojej przygody, albo mają małe doświadczenie. To jest taki przewodnik, jak tego dokonać. Mamy tutaj, tak jak powiedziałem, bez wnętrza, więc tutaj jest masa elementów, których nie użyjemy. Użyjemy wszystkich tych, które są tutaj wypisane. Standardowo tutaj na dwóch stronach się mieści, na dwóch stronach mieści się w instrukcji proces składania, nawet na 2,5. Tak jak powiedziałem, macie spisane wszystkie elementy, oprócz tutaj ja wyciąłem już wszystko. Tutaj jest to wszystko już wycięte. Pamiętacie, jak wycinamy, to już pokazywałem, ale jeszcze raz może pokażę. Więc musimy, wycinam akurat element, którego nie będziemy używać, ale pamiętajmy o odległości, tak? Mamy tutaj element i musi być odległość nie przy samej jak gdyby części, tylko kawałek dalej. W ten sposób. W ten sposób jest to wycinane, tak żeby zostały nam tutaj elementy. I później te elementy możemy jeszcze tutaj sobie poprawić, jeżeli czujemy się na siłach, o, w ten sposób. I później bierzemy pilnik i pilnikiem opiłujemy całość. Jak będziemy mieli to wszystko już spiłowane, to bierzemy się za następną część. I tak wykonujemy tutaj wszystkie te części z listy. Ja je teraz powycinałem. J1 to jest tutaj, to też trzeba uważać, bo to jest tylko jeden element łączący. J1 to jest jak gdyby korpus całej wieży. Tu mamy później górny element, który będzie przychodził w ten sposób.
Tutaj mamy element, na którym będzie, to jest jarzmo działa. No, chyba tak będzie, albo odwrotnie. Tu są później boki. Wszystko jest rozpisane na kartce obok. Tak to mniej więcej ma wyglądać. Oczywiście, tak jak powiedziałem, mam to wszystko na razie powycinane, ale jeszcze nie złożone. Też to wytnijcie. Trzeba to wyciąć, poszlifować i będziemy to składać. Więc ja teraz użyję magicznego przycisku zatrzymania i wracam i będziemy sklejać. Ok, słuchajcie, jest to już w tej chwili wycięte, oszlifowane. Tak jak powiedziałem, macie wszystko spisane na kartce. Zaczynamy składanie. Oczywiście będziemy posługiwać się instrukcją. Instrukcją będziemy się posługiwać. Już otwieram na odpowiedniej stronie. Więc idziemy tak, jak producent tutaj nam pokazał, z tym, że mamy tak. Mamy element F24, czyli to całe wnętrze nas nie interesuje, więc to jest tutaj to. Jedziemy dalej. F29, czyli ten element. Ten element to jest tutaj to. Również to są elementy wnętrza. Elementy wnętrza nas nie interesują. Jedziemy dalej. Dobra, czyli mamy to plus to. Tutaj i w tym momencie mamy F29, czyli jak gdyby to jest ten element. Tutaj powinno nam coś wychodzić jeszcze z wnętrza, ale to niekoniecznie musi być. Mówimy o etapie 40. To sobie na razie odkładamy. Etap 40, więc to plus to. To musi tutaj razem być sklejone. Jak to sklejamy? Bierzemy standardowy klej, czyli ten taki gęściejszy. Smarujemy. Mam nadzieję, że to dobrze widać w miarę. Smarujemy i teraz, żeby nie popełnić błędu, te uchwyty muszą być u góry, więc tutaj mamy tak, tak, ciach.
Tutaj mamy element już złożony. I teraz tak. F19, F18 to są te boczne elementy, które też powinniśmy przykleić. Teraz tak, jak nie zaznaczyliśmy sobie, który jest który, to może być pewien problem, ale te elementy posiadają wycięcia. Te wycięcia mówią nam, jak one powinny być przyklejone. Tutaj widzicie, macie taki element wystający. Tutaj mówię o tym i tutaj na tej części też jest element wystający. Więc to musi przyjść tak. Więc to musimy przykleić w ten sposób. Możemy to po prostu zostawić i przykleić to tym klejem. Ale możemy też normalnie posmarować to tym gęściejszym klejem, co właśnie uczynię za chwilę. Albo dobra, no użyjemy tego tutaj. Nałożę jedno na drugie. Ok, nałożyłem. Nie za dużo. Poszło. Poszło. Element został przyklejony. I już się trzyma. Co robimy z drugiej strony? Z drugiej strony robimy to samo, więc już problemu z tym nie powinno być. Jakaś pinceta by się jeszcze ewentualnie przydała, ale to niekoniecznie. Dobra, damy tutaj to. Tak. O, tu zauważyłem, że jeszcze ewentualnie. Pamiętacie, zasada przymierzamy 3 razy, raz kleimy, obowiązuje cały czas, więc trzeba się do tego stosować. To żeby później jakichś dziwnych tutaj nie było historii. Ok. Dobra, i teraz powtarzamy ten sam proces.
Ciach. Tutaj to samo. Tak jak widzieliście, klej poszedł z jednej, z drugiej strony jest już tutaj wszystko złożone. Więc mamy tutaj element jarzma zrobiony. To jest ok. Tutaj jest ok. I teraz tu musimy tą osłonę odpowiednio założyć. Dobra, zaraz zobaczymy, jak to tutaj wychodzi. Ciach, ciach, ciach. Tak, ona ma wycięcie. Ona ma wycięcie w jednej, jak gdyby w jednym miejscu ma wycięcie tutaj, widzę tylko. Zresztą tutaj widzimy, tu na tym zdjęciu dokładnie to widać, że jest tutaj taki element po prawej stronie, więc musi to przyjść w ten sposób mniej więcej. To musi przyjść na to. Dobra. Ciach. Przymierzam. Ok. Stoi, stoi. Dobra. I teraz, gdybyśmy mieli wątpliwości, zawsze można się posłużyć na przykład czymś takim. A, to mi odpadło. Gdybyśmy mieli wątpliwości. Tutaj jest to pokazane w ten sposób. No ale dobra, to jest rysunek, plansza barwna i to też nie zawsze. Najlepiej znaleźć zdjęcie. Mamy jakieś zdjęcie, to nie o takie zdjęcie chodzi. Też nie będzie widać. Tu będzie widać. O! Widzicie? Tutaj jest zdjęcie. Wystarczy się dobrze przyjrzeć i wtedy będzie już wszystko wiadomo. Większy otwór musi być na dole, ten mniejszy musi być u góry. Czyli tak to musi być zrobione. Dobra, okej. Dołożę to, bo... Czyli tak. Ok. Tak to musi być. I teraz co bierzemy? Bierzemy klej.
Ciach. Przytrzymujemy chwilkę. Powinno być ok. Możemy jeszcze troszeczkę dać tutaj do kleju. O. Z tej strony. Dobra, i mamy już tutaj ten element mamy złożony. Następnym elementem jest armata. <laughs> Armatę też w zasadzie obojętnie jak ją włożymy. Tak mi się wydaje, że obojętnie. Znaczy jest to, o, w ten sposób musimy. I teraz tutaj użyjemy zwykłego kleju. Użyjemy zwykłego kleju. Ciach, ciach, ciach. Jeśli damy za dużo kleju, zawsze możemy go gdzieś tutaj sobie na przykład wytrzeć o coś. Staramy się skontrolować też tutaj, jak gdyby, czy to jest prosto, bo czasami może zdarzyć się, że nie będzie prosto. Mamy czas. Klej nie schnie od razu, więc mamy czas, żeby to skontrolować. Ewentualnie możemy to tutaj jeszcze wyprostować. Dobra, słuchajcie, bo już tutaj troszeczkę czasu minęło. Mam tutaj nowy program, w ogóle mam 14 minut, 15 minut nagrywam już w tym momencie. Słuchajcie, więc tak, mamy cały etap 40 jak gdyby zrobiony i na tym byśmy zakończyli, chyba że jeszcze szybko spróbujemy tutaj zawalczyć z samą wieżą. Ja bym to zostawił na razie w ten sposób z jednej przyczyny. Łatwiej będzie nam to pomalować od tej strony wszystko. Więc to na razie odkładam, zostawiam, niech to sobie schnie w spokoju. Dobra. Czy to mi się tutaj nie... Dobra, nic się tutaj nie podziało. Ok, odkładam, zostawiam, niech schnie. I powalczymy jeszcze może z 5 minut. <laughs> Tutaj J1 mamy to, mamy elementy i elementy tutaj tej jak gdyby zasobnika, gdzie znajdowały się radia.
Prototyp generalnie nie miał tej skrzynki z tyłu, tutaj tego zasobnika. Później dopiero go jak gdyby dodano już w produkcyjnych egzemplarzach. Dobra, słuchajcie, no tutaj jest bardzo podobnie. Co my tutaj mamy do zrobienia? Więc producent radzi nam, żebyśmy wkleili najpierw ten element. Więc pójdziemy za radą producenta i tutaj przymierzymy najpierw to, tak jak powiedziałem, najpierw przymierzamy. Ok. Dobrze. Dobra, i teraz tak jak to byśmy kleili? Kleimy zwykłym klejem. Pamiętajmy o tym, że staramy się klej zawsze dawać na dół w miejsce, gdzie nie będzie go po prostu widać. Ok. Przyklejony element i tutaj z drugiej strony robimy to samo. Powinno się w zasadzie samo tutaj jedno na drugie nałożyć, bo to jest dość dobrze skonstruowany model nowy. Fulka, nówka, nie śmigajka, więc jeśli chodzi o sklejalność, to jest super. Tutaj powstały takie dosyć duże przerwy. Mam pewną wątpliwość, czy ja dobrze to robię. Czy takie przerwy tu powinny, widzicie, zostać, czy to po prostu nie powinno pójść wyżej. Teoretycznie chyba nie. No ale dobra, no nie mogą być takie przerwy, więc coś źle jest zrobione. Czyli on musi... O, teraz będzie dobrze. Czyli tutaj moje założenie, że jedno wchodzi w drugie, jest błędne. O, widzicie? To jest ważna uwaga, bo tutaj jak gdyby tego nie widać. Czyli ten dolny element musi nachodzić na tą ściankę i na tą ściankę.
Tak to musi wyglądać, zobaczcie. To jest bardzo ważne. Tutaj z góry patrząc nie możemy widzieć tej ścianki, tego rogu, bo tutaj nam się po prostu to nie zasklepi. I tutaj musimy to jeszcze przesunąć w tą stronę. OK. Więc warto to zrobić. Dobra. I tutaj, no tu będzie wchodzić ten element, nie? Nie wiem, jak on tutaj będzie. Czy będzie tak, czy będzie tak. O, widzicie? Tak to musi być. Bo tu będzie wchodzić ten element. Dobra. Ja tu dam jeszcze troszeczkę kleju. Tym razem użyję tego drugiego. Ok. Jak sami widzicie, no tutaj z instrukcji to nie wynika, nie? Raczej. Więc też trzeba uważać i też trzeba czasami pomyśleć, więc jest taka uwaga, tak jak powiedziałem, 3 razy przymierzamy, raz kleimy. Dobra, mamy teraz tak, tylny, tu mamy taki element, który przychodzi na tył. To jest element <laughs> F23, czyli tutaj sobie zostawiamy to i od wewnątrz. Dobra. Trochę dużo dałem tego kleju, ale tak jak powiedziałem, go nie widać, bo on jest wewnątrz. Ok. Dobra, słuchajcie, no jest dobrze. Jak tam z czasem wyglądamy? Tak jak powiedziałem, używam nowego programu do nagrywania. Mam nadzieję, że <laughs> wszystko nagra się ok. Jakby coś, dawajcie znać, bo naprawdę w poprzednim programie to była jakaś porażka. On mi nagrywał, on po prostu miałem informację, że rejestruje, a się okazuje, że jak wrzuciłem to się okazuje, że połowy nagrania nie ma, więc mamy tutaj już ten element zrobiony. Jeszcze może tak, dół, boki, góra. Jeszcze może bym pokusił się o wrzucenie górnego elementu. Tak, górny element jak najbardziej tak.
Zgodnie z tym, co tutaj producent nam proponuje. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Szczegółowość straszna. Dobra, jedziemy. Zakładamy górę i to będzie ostatni etap, jaki dzisiaj zrobimy. Staram się, żeby te odcinki też nie były jakieś takie strasznie długie, bo tak, przede wszystkim macie wypisane, jakie elementy trzeba wyciąć, oszlifować i będziemy po prostu sklejać. Jutro postaram się zrobić kolejny odcinek. Teraz, dobra, okej, może być. Jutro postaram się jeszcze jeden odcinek zrobić. Zobaczę, jak mi to wyjdzie, bo jak wiecie, mam nowe hobby, latam dronem. Jestem droniarzem teraz. Oj, tutaj niepotrzebnie smarowałem z tej strony klejem. No ale dobra. Pach, pach, pach. Weszło. Weszło. Tu jeszcze musi wejść. Ok. Dobra, i teraz z drugiej strony. Mam nadzieję, że nie przedobrzyłem z niczym. Ok. Ostrość poprosimy. Tak to wygląda. Czyli słuchajcie, mamy praktycznie wieżę złożoną. Ma tu jakichś strasznych przerw i tak dalej, więc jest ok. Dobra, słuchajcie, jak tam z czasem? 25 minut, no to przekroczyłem czas. <laughs> Dobra, jeszcze raz, dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich początkujących i tych, którzy jeszcze nie zaczęli. Tak jak widzicie na załączonym filmie, to nie jest trudne. Zapraszam serdecznie do składania modeli plastikowych, do modelarstwa redukcyjnego. Jest fun. Do zobaczenia w następnym odcinku.